To weźcie tam, weźcie pomóż.
Matko Boska, jak grzyby po deszczu to wszystko rośnie tutaj.
Twarzy kominiarkami. Nie wiemy, kim są ci ludzie.
No niestety policja, mimo tego, że zgłosiliśmy...
Sekunda, poczekajmy. Nie, no to czekamy na interwencję policji. O usunięcie się na bok.
Możemy protestować przeciwko stanowi wojennemu!
Możecie państwo protestować, możecie razem z nami wziąć udział w obchodach, ale prosimy o usunięcie się na bok z tym transparentem.
I przeciwko każdej totalitarnej władzy! Stan wojenny, totalitarna władza, totalitarni posłowie!
Totalitarni posłowie!
Dobrze, to już jest
Środowiska narodowe, konserwatywne, republikańskie. Także tam zapraszam.
Pan pozwoli tutaj, tak?
Nie wiem, co to są za środowiska, ale my nie zasłaniamy twarzy, nie. To są anarchiści.
O czym?
To jest zupełnie coś innego. Ja proponuję, jeżeli chcecie razem z nami, oznaczyć się z banerem obok, możemy razem z nimi obchodzić tą uroczystość.
Tak, chyba ta.
Proszę bardzo.
Platforma.
Dzień dobry.
Cześć. Witam.
Cofnijmy się o 3 kroki do tyłu. W stronę pomnika. Zróbmy miejsce dla tych, którzy chcą wziąć udział w legalnej manifestacji.
Tutaj, w naszej grupie, a policja próbuje oddzielić nas trochę.
Tutaj.
Witam, cześć.
Jeszcze raz wszystkich witam. 30 lat temu karnawał Solidarności przerwały milczące telefony. Przerwały czołgi i transportery opancerzone wjeżdżające na polskie ulice. Generał Jaruzelski wypowiedział wojnę własnemu narodowi. Wojnę, która nie tylko oznaczała ograniczenie nadziei Polaków na wolność, na większe pole demokracji w ówczesnym ustroju ludowym, ale także oznaczała wiele ofiar, wiele ofiar także śmiertelnych. W Poznaniu takie dwie ofiary śmiertelne to Piotr Majchrzak i Wojciech Cieślewicz. Po zakończonej tutaj manifestacji proszę, abyśmy także udali się pod kamień upamiętniający Piotra Majchrzaka oraz tablicę upamiętniającą Wojciecha Cieślewicza i także tam w spokoju pomyśleli o nich chwilę. Pomyśleli o tych młodych chłopakach, którzy zostali zamordowani tylko dlatego, że wierzyli w wolną Polskę, że czuli się wolni, że chcieli być wolni. Dzisiaj tutaj dlatego, że z tą wersją historii się nie zgadzamy. Nie zgadzamy się z tym, ażeby generała Jaruzelskiego honorować miejscem w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego.
Hańba!
Nie zgadzamy się z tym, ażeby lider trzeciej formacji politycznej w kraju za swojego doradcę, a mówię tutaj o Januszu Palikocie, obierał sobie Goebbelsa stanu wojennego Jerzego Urbana. To jest absolutny skandal. Był, co udowodniono, sowieckim agentem, człowiekiem, który zdradził naszą ojczyznę. Człowiekiem, który dokonywał antysemickich czystek w wojsku. Człowiekiem, który jest odpowiedzialny, współodpowiedzialny za masakrę na Wybrzeżu w roku 70. Tych ofiar uczcili w tej chwili minutą ciszy.
Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich w tą szczególną dla nas noc. Nazywam się Wojciech Żmijewski i reprezentuję Stowarzyszenie Koliber Oddział Poznań. W kilku słowach chciałbym odnieść się do wydarzeń sprzed 30 lat, ale i do tych mających miejsce całkiem niedawno. Dziś w wolnej Polsce my, młodzi ludzie, możemy wyrazić swój sprzeciw przeciwko błędnej naszym zdaniem polityce władz państwa. Przed 30 laty nasi rówieśnicy takiej możliwości niestety nie mieli. Ci z nich, którzy odważyli się przeciwstawić władzy i wyjść naprzeciw decyzjom Rady Państwa, byli brutalnie pacyfikowani. Wielu z nich straciło życie. Dziś, jako kontynuatorzy ich marzeń o wolnej, niepodległej i suwerennej Polsce, mamy obowiązek zamanifestować swoją pamięć o nich, a zarazem głośno zaprotestować przeciwko oddawaniu decyzji o losach Polski w ręce organizacji europejskich czy rządów innych państw. Proporcje przypominam, iż ludzie wprowadzający stan wojenny złamali ówczesną konstytucję, przekazując władzę należącą do narodu organowi niekonstytucyjnemu, jakim była Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. W imieniu własnym oraz moich koleżanek i kolegów proszę Was, tu zebranych, abyśmy nigdy nie zapomnieli, skąd się wywodzimy, jaka jest spuścizna naszych przodków oraz nasze obowiązki wobec pomordowanych przez 30 lat w stanie wojennym kolegów. Abyśmy nigdy nie stracili z oczu celu, jakim jest wolna, silna, suwerenna i niepodległa ojczyzna naszych ojców, nasza i naszych dzieci. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Poprosiłbym teraz o zrobienie przejścia miejsca, tak ażebyśmy mogli w pokoju złożyć kwiaty i zapalić. Palimy zamek?
Którego? 13 lutego 82?
No.